Roblox to platforma, która jeszcze do niedawna pomimo swoich słabości była synonimem kreatywności i niemal nieograniczonych możliwości. Pomimo wielu zarzutów, jakie miała społeczność do Robloxa, dobre zmiany potrafiły często zrekompensować te gorsze. Jednak jest jedna rzecz, z którą Roblox nie potrafi sobie poradzić po dziś dzień. Mowa tu oczywiście o moderacji, która zawsze była kulą u nogi tej platformy. Jednak właśnie sytuacja ze szlepem z sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku przelała czarę goryczy. Roblox nie tylko pozbył się osoby, która pokazywała publicznie, jak zła jest sytuacja za kulisami pozornej zabawy, on doprowadził do bezprecedensowego konfliktu pomiędzy społecznością a zarządem firmy. Panami, którzy próbują od lat wmówić wszystkim, że wiedzą, jaka jest najlepsza droga rozwoju platformy, którą prowadzą. Czy mają rację? Roblox w celu uspokojenia sytuacji wybrał opcję atomową, weryfikację wieku skanem twarzy albo dowodem osobistym oraz bardzo restrykcyjną i rozbijającą społeczność segregację wiekową, która zamiast polepszyć sytuację, stawia cały ten system w jeszcze gorszym świetle. Przeciw czemu gracze i deweloperzy aktywnie protestują? Jakie ta zmiana może mieć konsekwencje? Jakie zagrożenia niesie ze sobą ten system? Dlaczego Roblox za kulisami odezwał się do szlepa? I najważniejsze, czy dało się tego wszystkiego uniknąć? Usiądźcie wygodnie i zapnijcie pasy, bo wszystko wskazuje na to, że dzień zagłady zbliża się wielkimi krokami.
Experience detail pages. So you have to do an age check to literally join any of these here. Twitter, YouTube, Discord.
Starting next year, we will prohibit creators from sharing or posting social media links in experience.
No age check. You don't have access to it, it looks like. In experience. Oh, wow. So I guess that means people play games might be games like Brookhaven.
I guess that means people not gonna be able to see that anymore, right? So like this can have a massive effect to have.
No matter what age, what type of you are
Rozdział pierwszy. Weryfikacja wieku, blokada czatu i segregacja wiekowa. osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku na oficjalnym forum deweloperów Robloxa został opublikowany post dotyczący nowego sposobu funkcjonowania czatu. Zmiana ta wywraca cały poprzedni system do góry nogami. Wcześniej każdy mógł rozmawiać z każdym na czacie, chyba że dana osoba sama zablokowała sobie tą możliwość w ustawieniach. Jeżeli ktoś był młodszy niż trzynaście lat, to decyzja o blokadzie czatu należała do rodzica. Jednak, jak wszyscy wiemy, sytuacja ze szlepem z sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku bardzo skomplikowała sytuację. Na jaw wyszło bowiem, że Roblox nie daje rady moderować wystarczająco wiadomości pomiędzy graczami oraz niestosownych gier na swojej platformie, co doprowadza do wielu bardzo niebezpiecznych interakcji pomiędzy młodymi graczami a tymi starszymi o złych zamiarach. Roblox z wielu opcji, które mógł zaimplementować, aby poprawić sytuację, wybrał jednak tę opcję atomową. Już wkrótce koniecznością dla każdego, kto będzie chciał skorzystać z czatu, będzie weryfikacja wieku za pomocą dwóch opcji.
Pierwsza to skan twarzy, gdzie po poprawnym skanie sztuczna inteligencja oszacuje wiek gracza na podstawie jego wyglądu. Jeśli sztuczna inteligencja się pomyli i błędnie wskaże wiek lub gracz nie chce wykonywać tego skanu, pozostanie jedynie opcja skanu dokumentu tożsamości, czyli na przykład dowodu osobistego. Jeśli ktoś nie wykona tych kroków, chat w grze będzie całkowicie zablokowany, a gracz będzie mógł zobaczyć tylko wiadomości systemowe oraz ruszające się postacie, które mogłyby być w takiej sytuacji równie dobrze N P C-tami. Utracona zostanie również możliwość czatu ze znajomymi na stronie. Od tej pory Robloxa już nie obchodzi, że dodaliście się do znajomych. Jak nie dasz swoich danych, nie masz opcji rozmowy z nikim. Proste. Jeśli jednak dana osoba zdecyduje się na ukończenie weryfikacji, kwiatków nie będzie. I może i taka osoba będzie mogła korzystać z czatu w grze i do znajomych na stronie, ale tylko wtedy, jeżeli osoba, z którą pisze, znajduje się dokładnie w tej samej grupie wiekowej lub w przedziale podobnej grupy wiekowej. Co to oznacza? Żeby zrozumieć, z czym mamy tak naprawdę do czynienia, możemy spojrzeć na ten screen. Tutaj mamy pokazane czarno na białym, jak będzie wyglądał nowy system. Gracze, których system weryfikacji uzna za poniżej dziewiątego roku życia, będą mogli się komunikować tylko z graczami poniżej trzynastego roku życia. Ci w grupie dziewięć dwanaście będą mogli komunikować się tylko z graczami w grupie poniżej trzynastego roku życia. Gracze w grupie trzynaście piętnaście będą mogli się komunikować z graczami z przedziału dziewięć siedemnaście lat. Ludzie z przedziału szesnaście siedemnaście będą mogli rozmawiać tylko z graczami w przedziale trzynaście dwadzieścia lat. Gracze w grupie osiemnaście dwadzieścia lat będą mieli możliwość kontaktu tylko z tymi w grupie wiekowej powyżej szesnastego roku życia. Natomiast gracze, którzy ukończyli dwudziesty pierwszy rok życia, zostaną ograniczeni tylko do dorosłych osób powyżej osiemnastego roku życia. To wszystko będzie się tyczyć czatu w grze, voice chatu oraz nawet czatu ze znajomymi, także nieważne, że macie się z kimś w znajomych od ostatnich pięciu lat. Jeżeli jedna osoba z grupy znajomych skończy właśnie dwadzieścia jeden lat, a druga dopiero siedemnaście, to stracą oni całkowicie możliwość jakiegokolwiek kontaktowania się ze sobą na Robloxie. Jedynym wyjątkiem od reguły są tak zwane Trusted Connections. Jeżeli znasz jakąś osobę osobiście i jesteś w stanie się z nią skontaktować na żywo, możecie wspólnie zeskanować specjalne kody z waszych urządzeń, dzięki czemu staniecie się zaufanymi znajomymi. Tylko wtedy będziecie mogli ze sobą rozmawiać niezależnie od grupy wiekowej. Nie muszę chyba mówić, jak absurdalnie nieprzemyślany jest ten system, ale jeśli znajdą się osoby broniące go, to chciałbym uargumentować, co dokładnie mam na myśli. Jeśli jesteś młodszym graczem, zostaniesz przydzielony, no właśnie, teoretycznie do młodszej grupy wiekowej. Jednak po sieci krążą już nagrania, jak młode osoby albo po prostu proszą rodziców o zeskanowanie dokumentów lub twarzy, albo sami oszukują ten system, aby zakwalifikować się do starszej grupy wiekowej, na przykład osiemnaście plus. Taka młoda osoba po weryfikacji będzie miała ekskluzywny dostęp tylko do osób dużo starszych od siebie lub dorosłych. Co już jest problematyczne, jednak jeszcze bardziej absurdalne jest to, że jeżeli jakakolwiek dorosła osoba o złych zamiarach będzie chciała wyrządzić młodej osobie krzywdę, również może oszukać system i zweryfikować się jako dziecko, co daje takiej osobie ekskluzywny dostęp do graczy w grupie wiekowej, którą sobie wybierze. Dodatkowo, jeżeli już dojdzie do jakiejś niestosownej interakcji na czacie, zwykli starsi gracze, którzy są normalni, a takich jest przytłaczająca większość, nie będą mogli zobaczyć żadnej wiadomości i ewentualnie zgłosić taki proceder do moderatorów. Dla normalnych dorosłych ludzi będzie to wyglądać jak dwie postacie patrzące się na siebie, co idealnie oddaje ten właśnie obrazek. Z jednej strony mamy potencjalną osobę o przestępczych zamiarach, która po obejściu systemu została zweryfikowana jako dziecko, próbującą wyciągnąć innego gracza w wieku jedenastu lat poza platformę. Obok stoi inny gracz, normalny dorosły użytkownik, który po prostu chciał sobie pograć. I widzi tę sytuację jako właśnie dwie klockowe postacie patrzące się na siebie. W patrzeniu się na siebie nie ma nic złego, więc taki gracz odejdzie stamtąd, nie zdając sobie nawet sprawy, że właśnie mógł być świadkiem potencjalnego przestępstwa, które mógłby zgłosić. Ale tego nie zrobi, bo nie widzi wiadomości. Aktualizacja ta jest więc ogromnym zagrożeniem dla młodych graczy, ale ci starsi również dostają rykoszetem, ponieważ osoby powyżej dwudziestego pierwszego roku życia stracą dostęp do czatu ze wszystkimi poniżej osiemnastego roku życia. Nieważne jak bardzo taka osoba była zaangażowana w społeczność Robloxa, nierzadko przez większość swojego życia już wkrótce straci możliwość kontaktu z dużą częścią graczy na platformie, co spowoduje, że takie osoby będą zamknięte w bańce z wąską grupą dorosłych graczy, a wiele mniej popularnych gier lub takich z młodszą czy zróżnicowaną demografią na dobre stanie się dla takich graczy cicha, bez żadnych interakcji. To już lepiej odpal sobie Minecrafta na singlu. Na świecie o przekroju sześćdziesiąt na sześćdziesiąt milionów kratek będziesz się czuł podobnie jak na serwerach na Robloxie, tylko że zamiast chodzących klockowych postaci tutaj będziesz miał chodzących wieśniaków w wiosce, którzy przynajmniej może się odezwą do ciebie czasami. Cała ta aktualizacja spowoduje również masę problemów dla deweloperów, zwłaszcza tych, którzy zamiast puszczać na platformę ściek tylko i wyłącznie pod zarobek, zrobili grę, w którą włożyli swoje serce, a nic nie jest większą motywacją i nagrodą jak możliwość interakcji ze swoją społecznością w swojej własnej grze. Moderowanie czatu stanie się problemem i nawet wprowadzenie narzędzi do moderowania czatu nie rozwiąże fundamentalnego problemu z interakcją ze swoim player base'em. Na granicy upadku będą również wszelkie gry roleplay. W wielu grach zazwyczaj mieliśmy do czynienia z dużym rozłamem demograficznym, gdzie często ludzie, którzy siedzieli na jakichś grupach roleplay od dziecka, teraz jako dorośli ludzie prowadzili na przykład treningi dla młodszych graczy. Już wkrótce nie będzie to jednak możliwe. A gry, takie jak na przykład jedna z moich ulubionych tego rodzaju, Pinewood Computer Core, stracą swój dawny napęd i mogą zostać skazane albo na śmierć, albo na potężną restrukturyzację zmieniającą taką grę z formatu, gdzie jest podział na role i awansowanie poprzez treningi, raczej na grę typu Minigierki, za które zdobywasz expa i tak awansujesz, co zabije ducha społeczności. Albo skazane na przeniesienie się na inną platformę do tworzenia gier. Dodatkowo ta aktualizacja spowoduje również kolejny problem. Mianowicie konta zweryfikowane jako dzieci mogą zacząć latać na czarnym rynku. Przez to potencjalne osoby o złych zamiarach będą mogły je tam kupować i tym bardziej robić niestosowne rzeczy bez nikogo starszego, kto mógłby mieć na tyle dobrą świadomość sytuacyjną, aby taką młodszą potencjalną ofiarę obronić. W oczach wielu graczy i deweloperów update ten wygląda jak próba zamiecenia problemu pod dywan i udawanie, że jak czegoś nie widać, to tego nie ma. Nie jest to jednak odosobniony przypadek, bo manipulacja ewidentnie staje się tutaj powszechna.
Rozdział drugi. Manipulacje i fikołki logiczne.
Robimy to dla chronienia naszej społeczności. Twoje bezpieczeństwo jest dla nas najważniejsze. Takie hasła dumnie padają z oficjalnych kont powiązanych z Robloxem. Jednak prawdy jest w tym tyle, że głowa mała. Za weryfikację wieku na Robloxie odpowiada firma zewnętrzna, nazywająca się Persona. Co za tym idzie, przy każdej próbie weryfikacji twarzy czy dowodu osobistego, dane te są tam właśnie przesyłane w formie specjalnego szyfru, na podstawie którego system szacuje wiek użytkownika. Persona zaznacza w swojej polityce, że nie sprzedaje żadnych uzyskanych w ten sposób danych. Jednak wiele osób zgłosiło poważne obawy dotyczące sposobu przetrzymywania tych danych po weryfikacji. Roblox zapiera się rękami i nogami, że dane będą usuwane od razu po weryfikacji wieku. Jednak duża grupa osób wciąż nie czuje się komfortowo z przesyłaniem tak wrażliwych informacji o sobie jakiejkolwiek korporacji. Roblox jednak postanowił odtrąbić sukces. Opublikowali oni na Twitterze film, którego wydźwięk jest taki, że w skrócie.
O, jesteśmy pierwszą platformą gamingową, która będzie wymagać potwierdzenia wieku w celu jakiejkolwiek interakcji, dzięki czemu zmniejszymy interakcję pomiędzy osobami osiemnaście plus a osiemnaście minus. Ponad dwadzieścia jeden milionów użytkowników dobrowolnie wykonało taki skan twarzy, że jest to krok w przód i zostawienie przeszłości, gdzie platforma opierała się na zadeklarowanym przez gracza wieku za sobą i jak bardzo chronimy tym naszą społeczność. Nasz system weryfikacji wieku to dopiero początek drogi do stworzenia bezpiecznej platformy i wykrywania złych ludzi. Intencjonalnie projektujemy platformę tak, aby stała się maksymalnie trudna dla złych ludzi i maksymalnie bezpieczna dla każdego innego. Będziemy aktualizować system wraz z nowymi próbami obejścia go, tak aby był on maksymalnie odporny i bezpieczny. Jesteśmy bardzo dumni, że możemy podzielić się tym, że update ten pomaga stworzyć podstawy bezpieczniejszego Robloxa.
I na dole notka społeczności. Weryfikowanie wieku twarzą jest zawodne i zostało to udowodnione. System ten często przydziela dorosłe osoby do grupy dzieci i dzieci do grupy dorosłych. Użytkownicy są również silnie motywowani do wypełnienia tej weryfikacji, aby uzyskać dostęp do podstawowych funkcji platformy, jaką jest chat. To teraz te dwadzieścia jeden milionów nie wygląda tak fajnie. Jeśli kazanie młodym, często nieświadomym osobom przeprowadzić taką weryfikację jest warunkiem uzyskania dostępu do podstawowych funkcji, to może i ktoś to zrobił faktycznie, tylko że nie zgadza mi się tu wtedy to wasze stwierdzenie, Dobrowolnie! Poniżej znajdują się linki do postów, w których wyjaśnione jest, jak to wszystko działa i podane są przykłady błędnej weryfikacji. Link do tychże oraz do tego posta znajdziecie w opisie. To jednak nie koniec próby zamazania rzeczywistości przez Robloxa, ponieważ jakiś czas przed eventem Roblox Developer Conference do pewnej osoby, osoby, od której zbanowania zaczęła się ta cała sytuacja, odezwał się sam Roblox. Cześć Michael. Rozumiemy, że nasza decyzja o zmoderowaniu i zbanowaniu twoich kont przyszła z zaskoczenia i jest czymś, z czym z całego serca się nie zgadzasz. To powiedziawszy, nasza intencja to utrzymanie platformy bezpiecznej i wierzę, że jest to coś, co nas łączy. Czy masz ochotę na rozmowę, żeby zobaczyć, czy jest jakiś sposób, abyś mógł pozostać aktywny w społeczności Robloxa? Mail ten nie pochodził jednak od Robloxa. To Matt Kaufman, oficer do spraw bezpieczeństwa Robloxa, próbował skontaktować się ze Schleppem bezpośrednio, pomimo jasnych sygnałów, że jedyny kontakt, jaki Schlep przyjmuje, to wiadomości przez jego prawników. Tutaj doszło jednak do ominięcia tego i próby nawiązania bezpośredniego kontaktu za plecami prawników. Schlep zdawał sobie sprawę, że zachowanie to jest niesamowicie podejrzane i zastanawiał się nawet, czy nie została tutaj zastawiona jakaś pułapka. Czy wiadomość ta została wysłana z chęci faktycznej współpracy i refleksji, czy może ze strachu? W końcu, jak wspominałem wcześniej, miało to miejsce na kilka dni przed konferencją deweloperów Robloxa. Korporacji mogło zależeć na domknięciu sprawy przed tym wydarzeniem, żeby uniknąć konfrontacji. Schlep jednak zagrał najmocniejszą kartę, jaką mógł. Postanowił poczekać na kolejny statement Robloxa. Jeżeli wypowiedzieliby się na temat jego i jego działalności pozytywnie, to mogłoby oznaczać faktyczną refleksję i chęć współpracy. Jeśli jednak nie, całość mógłby on wtedy podsumować jako próbę P R-owego wybielenia się. I jak się okazało, na kolejny statement nie trzeba było długo czekać. I jak możecie się domyślić, Roblox nie przestał krytykować działań Schleppa i oskarżać go o podszywanie się pod inną osobę, co według dostępnych interpretacji prawnych nie miało miejsca. Schlep uznał więc, że z jego perspektywy działania Robloxa sprawiają wrażenie, jakby bezpieczeństwo ofiar oraz samej platformy zeszło na dalszy plan, ustępując miejsca próbom wybielenia się z zarzutów. Od samego początku Schlep deklarował gotowość do współpracy, ale wyłącznie pod warunkiem pełnej pewności, że odbywa się ona w dobrej wierze. Z czasem jednak te wątpliwości zaczęły narastać, a po kolejnych publicznych wypowiedziach Robloxa do dalszego kontaktu już nie doszło. Rozdział trzeci. Protesty i reakcje społeczności. Nie muszę chyba mówić, z jakim odezwem spotkała się cała ta aktualizacja. Reakcje były, co by nie powiedzieć, brutalnym zderzeniem z rzeczywistością. dziewięćdziesiąt jeden procent zagłosowało w ankiecie na opcję absolutnie tego nie wprowadzać.
sześć procent osób zagłosowało na nie i tylko trzy procent osób zagłosowało na tak. Pod postem Robloxa dotyczącym tej aktualizacji platforma dostała kubeł zimnej wody. Wielu graczy oraz deweloperów, tych mniejszych i większych, wypowiedziało się, jak okropna w skutkach może być ta aktualizacja. Sam również postanowiłem wykorzystać swój głos, aby wypunktować kilka istotnych rzeczy. Patrząc na reakcję programistów i graczy, nadal mam nadzieję, że ta aktualizacja zostanie ponownie rozważona. W obecnej postaci jest ona katastrofą i powinna zostać znacznie zmieniona lub w ogóle nie wdrożona. Wymaganie od użytkowników skanowania twarzy lub dokumentu tożsamości tylko po to, aby odblokować podstawową funkcję, taką jaką jest chat, jest nie do przyjęcia. Budzi to poważne obawy dotyczące prywatności i bezpieczeństwa danych i nigdy nie powinno być konieczne do normalnego korzystania z platformy. Drugą poważną kwestią jest segregacja wiekowa. System ten nie rozwiązuje rzeczywistego problemu, a zamiast tego karze wszystkich, którzy nie zrobili nic złego. Użytkownicy w wieku dwudziestu jeden lat lub starsi wkrótce stracą możliwość komunikowania się z większością społeczności Robloxa. Dla wielu z nas oznacza to utratę możliwości interakcji z większością graczy w naszych grach, a także neguje cały sens grania w gry oparte na komunikacji. W mniejszych grach lub grach wymagających intensywnej komunikacji powoduje to całkowite wyeliminowanie elementu społecznego. Nie zdziwiłbym się, gdyby niektórzy z nas dołączyli do tych gier i nie mogli z nikim rozmawiać, nawet jeśli inni gracze są w wieku szesnastu czy siedemnastu lat. Bez możliwości komunikacji gry te tracą sens. Dla mnie osobiście, jako osoby prowadzącej kanał na YouTubie poświęcony Robloxowi, stwarza to również dodatkowe problemy podczas możliwej interakcji z widzami lub grania z nimi na żywo w przyszłości, co dodatkowo ogranicza treści, które mogę tworzyć. Roblox zawsze był platformą społecznościową. Spotkania z ludźmi, rozmowy na czacie, współpraca i tworzenie społeczności to właśnie to, co sprawia, że Roblox jest Robloxem. Usunięcie tej możliwości dla dużej części bazy graczy zrujnuje wrażenia milionów użytkowników. Wiele osób tutaj zwróciło już uwagę na inne ważne kwestie. Społeczność domagała się lepszej moderacji, a nie surowych ograniczeń wiekowych, które szkodzą zwykłym graczom i deweloperom. Tymczasem osoby, które chcą zachowywać się niewłaściwie, nadal będą próbowały ominąć system, a może będzie to dla nich nawet łatwiejsze niż dotychczas. Jako gracz i deweloper uważam, że aktualizacja w obecnej formie jest nie do przyjęcia i przyniesie znacznie więcej szkody niż pożytku. Takich wiadomości jak moja są już tysiące, a Roblox wciąż wydaje się nie robić nic z protestów i jawnego punktowania bezsensowności tej aktualizacji. Na forum deweloperów swoją opinię wyraziło już ponad cztery tysiące użytkowników, co czyni ten wątek jednym z najpopularniejszych, jak nie najpopularniejszym kiedykolwiek. Opinie te są w większości negatywne lub skrajnie negatywne. Wielu deweloperów deklaruje przejście na inne platformy, a i ja również zastanawiam się nad przyszłymi krokami w celu wyjęcia swoich projektów poza platformę. Wszystko zależy od tego, co Roblox zrobi w najbliższych miesiącach. Im bliżej jest jednak do dnia, w którym chat globalny zostanie zniszczony, do dnia zagłady, tym mniejsza jest nadzieja na jakąkolwiek lepszą przyszłość. Ale skoro jesteśmy już w tej sytuacji, to może warto zastanowić się też nad przeszłością. Czy można było inaczej?
Rozdział czwarty. Możliwe wyjścia z sytuacji. Wielu użytkowników na forum deweloperów podawało różne pomysły na możliwą podmianę tego tragicznego systemu na lepszy, bardziej sprawiedliwy i nie segregujący graczy na platformie w tak restrykcyjny sposób. Jeden z moich ulubionych pomysłów to ograniczenie czatu do grup wiekowych albo trzynaście minus trzynaście plus, albo piętnaście minus piętnaście plus. Dodatkowo, aby móc korzystać z czatu, dany gracz musi spędzić przynajmniej jakiś czas na platformie. Dla przykładu dwadzieścia godzin, aby móc korzystać z czatu tylko w swojej grupie wiekowej i sto godzin, aby móc korzystać z czatu globalnego ze wszystkimi. Lub jeżeli jakieś konto nie jest zweryfikowane, sto lub dwieście godzin do odblokowania globalnego czatu. Zaznaczam, że jest to czas, który należy spędzić w dowolnej grze, a nie czas od założenia konta. To powoduje, że nie tylko ludzie ze złymi zamiarami będą mieli mocno utrudnione zadanie, ale też skamerskie boty, które często zalewają czaty, staną się najzwyczajniej w świecie nieopłacalne i ich aktywność zostanie potężnie ograniczona. Możliwości jest naprawdę dużo. Tylko czy Roblox ma jeszcze jakieś chęci, aby słuchać społeczności? Patrząc na ich ostatni komentarz na forum deweloperów, polemizowałbym. Rozdział piąty. Epilog. Roblox, jakiego znaliśmy od dawna, dobiega końca. I czy to nam się podoba, czy nie, z postu na devforum wynika, że już siódmego stycznia aktualizacja zostanie wydana globalnie. Jednakże już teraz możemy zobaczyć przedsmak tego, co faktycznie będzie się działo. W krajach takich jak Nowa Zelandia, Królestwo Niderlandów czy Australia zmiana ta weszła w życie już w grudniu i możemy dostrzec spadki aktywności pomiędzy graczami o aż pięćdziesiąt procent. Czy Roblox stanie się dzięki temu bardziej bezpieczny? Tym materiałem pokazuję, że ta opcja atomowa wcale nie podniesie poziomu bezpieczeństwa, a jedynie zamiecie problem pod dywan i sprawi, że możliwości wyłapania go staną się bardzo ciężkie. Schlep podsumował to więc w ten sposób, że w jego ocenie działania Robloxa sprawiają wrażenie ukierunkowanych bardziej na wizerunek wobec inwestorów niż na realne rozwiązanie problemu. A patrząc na to, że coraz to więcej stanów i krajów albo pozywa, albo banuje, albo wszczyna śledztwo wobec Robloxa, w tym momencie jest mało prawdopodobne, że update ten nie wejdzie w życie. I to właśnie dlatego ten update budzi dziś tak ogromny sprzeciw. Nie dlatego, że społeczność boi się zmian, ale dlatego, że widzi, dokąd one prowadzą. Czy Roblox umrze? Oczywiście, że nie. Roblox jest za duży, żeby mógł całkowicie umrzeć, ale jest jedna rzecz, którą straci. Rzecz, która budowała go przez prawie dwie dekady. Straci swoją duszę. Te wszystkie momenty, śmieszne, smutne, żenujące czy wzruszające sytuacje, które mogłyby się wydarzyć, prawdopodobnie się nie wydarzą. Czy zatem ja zrezygnuję z Robloxa? W końcu jest to platforma, w której życiu uczestniczę od kiedy byłem małym dzieckiem. Odpowiedź brzmi: nie wiem. Czas pokaże, co faktycznie przyniesie ten update i jakie konsekwencje wypłyną z tego tytułu. Gdzieś tam w głębi wciąż wierzę, że nadejdą jeszcze lepsze czasy. Roblox nie umrze więc dosłownie, ale czy musi on przeżyć śmierć kliniczną, żeby ktoś tam na górze w końcu zobaczył, że platforma ta skręciła w złą stronę? Cóż, jeżeli tak musi być, to niech tak będzie.
Tymczasem my możemy tylko siedzieć i obserwować. Bo tak, nie wrócimy już do czasów sprzed tego update'u. Póki co zostaje więc tylko czekać na dzień zagłady. Dzień, który zmieni Robloxa na zawsze.